Czekaliście na nową płytę chuligańskiego black metalowego Owls Woods Graves, prawda? Ja też czekałem. No to panie i panowie, doczekaliśmy się nowej płyty chuligańskiego black metalowego Owls Woods Graves zatytułowanej Strix. Trudno powiedzieć, żeby Owls Woods Graves kiedykolwiek grało jakąś specjalnie skomplikowaną muzykę i nie ma w tym na dobrą sprawę nic złego. Bo nawet jeśli kapela nie odkrywa na nowo Ameryki, nie pcha muzycznej sceny do przodu, to liczy się to, aby muzyka bujała, żeby sprawiała fun podczas słuchania, dawała po prostu z odsłuchów frajdę. I moim zdaniem to jest jeden z najmocniejszych punktów Owls Woods Graves, zarówno na poprzednich płytach, jak i na tej, bo właśnie to od kilku lat robi i Strix tego nie zmienia. A powiedziałbym nawet, że tego funu na nowej płycie słychać nawet nieco więcej niż ostatnio.
Confronting the choir of cold wings, women the putrid air,
Na swoim nowym albumie zatytułowanym Strix zespół Owls Woods Graves jest taki jak wcześniej. Nie zmienia swojego flow i nie zmienia swojego podejścia do muzyki.
And I'm forcing outbreak. The twilight of flesh.
To wciąż połączenie punku i black metalu, albo jak wolicie black metalu i punku. Czy raczej street punku, zwanego oi, chociaż akurat ja raczej nie jestem najlepszą osobą do opowiadania o takim graniu.
The flag is raised. The flag.
Proporcje tego przemieszania gatunkowego są tutaj różne, zarówno na przestrzeni jednego numeru, jak i całej płyty. I to jest moim zdaniem spoko, bo myślę, że fani różnego rodzaju grania znajdą tu po prostu sporo elementów dla siebie.
Oh, my breather, setting myself ablaze. Oh, my breaker,
Jedno jednak jest na tej płycie stałe, niezależnie od tego, w którą stronę dany utwór akurat skręca, zmierza, czy akurat zespół leci tremolkami, trochę blastuje, czy ekipa uskutecznia przyśpiewki, wszystko jest spójne.
my face silence. It's cutting up my eyes. It's my wings, my
I to moim zdaniem wcale nie jest łatwe do zrobienia, bo odpowiednie wyważenie poszczególnych gatunków, kiedy się je miesza, to jest jedno, ale ich zgrabne połączenie to już jest moim zdaniem spora sztuka, którą zdecydowanie na tym albumie Owls Woods Graves się udało osiągnąć.
I rozsądne jest też moim zdaniem ustawienie proporcji takich muzycznych inspiracji, w sensie, że nikt nie powinien tutaj być znudzony tym, że muzyka Owlsów skręca akurat w tym momencie gdzieś za bardzo, a w tym za mało. I właśnie to za bardzo jest tutaj niewyczuwalne. Wyczuwalne jest natomiast to, że muzycy dobrze się bawią i tę dobrą zabawę chcą przekazać słuchaczowi.
Lord, there's nothing for us up there except to prove the force that with.
Owszem, jest tu też oczywiście sporo wkurwienia, ale są też fragmenty typowo wesołe i co ciekawe, do tego wkurwienia pasują. Podoba mi się brzmienie tego wydawnictwa, jest odpowiednio czytelne, ale jednocześnie odpowiednio organiczne i naturalne. Nie czuć tutaj sztuczności takiego miksu i nie czuć takiego plastiku, co jeszcze bardziej urealnia wizerunek Owls Woods Graves i moim zdaniem świetnie pasuje do numerów. A skoro już tutaj się wszyscy zebraliśmy, no to zapraszam Was na dwa koncerty, które organizuje partner kanału Winiary Bookings. Pierwszy z nich to Dead Posey, które zagra w październiku w Warszawie w towarzystwie Prospective i Cold Culture. Dead Posey to taki amerykański rockowy zespół z Los Angeles i pewnie Was trochę zaskoczę, ale ich znam i czasem sobie ich słucham. Takie fajne, lightowe brzmienie, które mi nieźle wchodzi. Zespół zagra w warszawskim klubie VooDoo 26 października. Drugi występ to duński D_A_D, który ruszył w trasę z fińskim The 69 Eyes, które na pewno znacie z ultrapopularnego kawałka Brandon Lee. End of Darkness Tour odwiedzi Warszawę, a dokładnie warszawski klub Proxima 31 października, więc myślę, że fani takiego grania nie mogli sobie wymarzyć lepszego Halloween. Jak zawsze linki, gdzie kupicie bilety, znajdziecie w opisie filmu, a teraz wracamy do Owls Woods Graves. Czy jest hiciarsko? No jest. Kawałki takie jak Anarcho Occultism czy The Flag is Raised albo, nie wiem, Say No to Heaven zostają w głowie moim zdaniem na dłużej, ale w sumie to nie jest wcale takie trudne do osiągnięcia w takiej muzyce, w takim sposobie grania, bo wystarczy przecież jeden powtarzalny, wpadający w ucho fragment i mamy hit gotowy.
Say no! Say no to heaven! Say no!
Czy to najlepsza płyta Owls Woods Graves? Mówiąc szczerze, ciężko powiedzieć, tak samo jak ciężko powiedzieć, czy jest to najbardziej dojrzała płyta w dyskografii tego zespołu, a opinie w sieci takie już widziałem i to jest po prostu bardzo dobra płyta i myślę, że takie określenie w zupełności wystarczy. Natomiast jestem bardzo ciekawy, jak potoczy się dalej historia tej kapeli i jak Owls Woods Graves będą grać przy okazji kolejnego wydawnictwa, bo opcje mamy tutaj moim zdaniem dwie. Mogą mocno zmienić stylistykę, albo tkwić, ta druga opcja, albo tkwić w tej samej stylistyce i ten drugi scenariusz to oczywiście będzie brak rozwoju, który jednocześnie będzie oznaczał stagnację i ja obstawiam właśnie ten drugi scenariusz, ten scenariusz zawierający w sobie stagnację i mówiąc szczerze, tego właśnie zespołowi życzę.
Bo oni nie są od rozwoju, nie są od popychania sceny do przodu, tylko od dawania ludziom fanu podczas odsłuchów, a to robią kolejny raz świetnie i jeśli takie są oczekiwania względem płyty Strix, no to moim zdaniem ten album wywiązuje się z tego zadania bardzo dobrze. I po prostu jest to bardzo dobra, fajnie wchodząca w ucho, w głowę płyta, której słucham często i mówiąc szczerze, to chętnie do niej wracam w różnych sytuacjach, tylko trzeba sobie jasno powiedzieć, że to ponownie nie jest krążek do słuchania w takim pełnym skupieniu, a raczej album, który sobie puścicie, żeby sobie w głowie wyluzować. Albo nie wiem, na siłownię. Na przykład dzisiaj, kiedy to nagrywam, leciał sobie 2,5 raza na siłowni i super się w takim układzie sprawdził. I tak wracam trochę do ćwiczeń po tych wszystkich moich problemach zdrowotnych i odpuszczeniu wszelkiej aktywności. Staram się, więc trzymajcie kciuki. I na koniec jeszcze taka mała dygresja z mojej strony, bo ucieszyłem się na wieść o nowym albumie Owls Woods Graves. Ucieszyłem się, kiedy pierwszy raz go odsłuchałem i cieszę się w zasadzie, ryj mi się śmieje za każdym razem, kiedy go słucham. Bo ja w ogóle jestem niemałym fanem twórczości Michała Stępnia, czyli Defola, ale gdybym miał wskazać jeden, że tak powiem, ulubiony twór, w który jest zaangażowany ten muzyk, no to byłoby to jednak Over the Voids, którego ostatnia płyta Hadal to jest jeden z moich ulubionych polskich krążków ostatnich lat. No i teraz spójrzcie, Ashes wydało coś w 2022 roku. Powstał Hauntologist z debiutem w 2024. Owls Woods Graves wydało płyty w 2022 i teraz w 2025. A gdzie do cholery jest nowe Over the Voids? Ja bardzo proszę, żeby pan Michał zmienił priorytety i nie zapominał o Over the Voids. Dziękuję. Pozdrawiam. Pokażę wam oczywiście, jak płyta się prezentuje w wersji fizycznej. Fajnie jest to wydane. Nasi piękni panowie. Jest taki papier kredowy, chyba to nie jest dokładnie, ale jest taki szorstki, to jest spoko. Zresztą sami widzicie, że nie odbija się światło, więc taki papierowy papier. Bardzo dobry album, dobrze mi się go słuchało, a teraz już się żegnam. Moje social media można zaobserwować, kanał można zasubskrybować, moją twórczość w internecie wesprzeć. Dziękuję bardzo za uwagę, widzimy się niedługo, trzymajcie się. Cześć.